Cześć kochani, dziś pokażę Wam przepis na przepyszną sałatkę warzywną z kabanosami. Do przygotowania sałatki będziemy potrzebować mieszanki warzywnej z kukurydzą, ananasa z puszki, jabłko, kabanosy oraz czerwoną fasolę. Do miski wsypujemy mieszankę warzywną. Mieszanka warzywna zawiera w swoim składzie groszek zielony, ogórki kwaszone, marchew, korzeń pietruszki, korzeń selera oraz kukurydzę. Słoiczek ma 570 gram. Następnie wrzucamy puszkę czerwonej fasoli oraz pokrojone w drobne kosteczkę kabanosy. Dodajemy również pokrojonego w kostkę ananasa oraz jabłko, również pokrojone w kostkę. Całość mieszamy. Do przygotowania sosu potrzebujemy 2 łyżki jogurtu greckiego, 4 łyżki majonezu, 2 łyżeczki musztardy sarepskiej, sól, pieprz do smaku oraz szczyptę ostrej papryki. Dodajemy również 2 łyżki soku z ananasa. Całość mieszamy. Sos łączymy z warzywami. Całość dokładnie mieszamy. Jeżeli podobał Wam się filmik, zapraszam do dawania łapek w górę oraz subskrypcję.